Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w sobotni wieczór w środku długiego świątecznego weekendu. 18. kolejka, pierwsza wiosenna teoretycznie, no ale w praktyce oczywiście dogrywamy ją jeszcze jesienią. Skra Częstochowa, Ruch Chorzów. Jesteśmy zatem w Bełchatowie, bo to tutaj Skra od jakiegoś czasu rozgrywa swoje mecze w roli gospodarza. Szymon Rojek, kłaniam się nisko, zapraszam na to spotkanie, w którym zmierzy się zespół z no niemal samego dołu tabeli z zespołem z niemal samej góry. Tutaj należałoby pewnie od razu coś powiedzieć o faworycie, ale wiemy, że Fortuna Pierwsza Liga to jest ostatnie miejsce, ostatnie rozgrywki, w których należałoby, no skoro o tych seriach, o tej passie też niesamowite, po dziewiątej kolejce Skra była na 8.
Zaczynamy.
miejscu, miała 14 punktów, ogromną przewagę nad strefą spadkową, teraz szansa gospodarzy. 8 punktów.
Ale
Też Bielecki do tej pory nie był zmuszany do jakichś trudnych interwencji, może po dośrodkowaniu z rzutu rożnego, jednak nie. Poradził sobie tam w defensywie Wójtowicz, ale za moment będzie kolejna wrzutka. Wójtowicz teraz łatwo ograny. Jest szansa, uderzenie nad poprzeczką, ale ładna, ładna akcja mogła się podobać. Szukał wykończenia Filip Kozłowski. Tutaj. No teraz zamieszanie pod bramką Ruchu, poprzeczka. Tam było mnóstwo przypadków, bo to byłby chyba gol samobójczy. Wydaje mi się, że tam Pląskowski bardziej zaszkodził niż pomógł we własnym polu karnym, jak to się zresztą często napastnikom zdarza. Zobaczmy. Tak jest. To on tak niefortunnie tutaj główkował. Trochę takie zwalniające akcje to podanie. Gdyby dostał 2-3 metry do przodu, mógł ruszyć od razu z futbolówką w kierunku bramki, ale nadal Skra. Jesteśmy na wysokości pola karnego. Jeszcze Skra, piłka na 15 metr! Jest gol! No wreszcie mamy bramkę i to bramkę, na którą gospodarze zasłużyli. Może nie grają jakiejś wielkiej pierwszej połowy, ale na tle Ruchu wyglądają naprawdę dobrze. Adam Olejnik. 1-0, pierwsze trafienie Olejnika w tym sezonie. Jarosław Skrobacz nie wytrzymuje, ale absolutnie mu się nie dziwię.
O, choć teraz jest okazja na bramkę wyrównującą. Tak to w piłce bywa, nic do tej pory Ruch nie gra. Jest drużyną słabszą, ale mogło być 1-1. Szczepan, a takie sytuacyjne uderzenie gdzieś tyłem głowy. Akcja Wójtowicza, zaangażował się w nią także Sadlok. Dośrodkowanie kapitana. No, teraz Ruch odzyskuje piłkę w taki sposób, w jaki w pierwszej połowie ją tracił. Swędrowski do boku, jest dośrodkowanie wspomnianego właśnie Wójtowicza. Teraz jeszcze zaproszony Sadlok do tej akcji. Sadlok dośrodkowuje. Ucierpiał Swędrowski. Jakub Witek dwukrotnie tylko w pierwszym składzie Ruchu w tym sezonie i to dwukrotnie w Pucharze Polski. Dwukrotnie w pierwszym składzie i wytrzymał 90 minut, może tak, bo raz jeszcze w tym pierwszym składzie był. To się zdarzyło w meczu z Górnikiem Łęczna domowym, ale tam w przerwie został zmieniony, a tak to zawsze w roli jokera. Kto wie, może z Ruchem. Tymczasem dośrodkowanie Skry, Kozłowski nie wybija piłki, Kasolik, jest uderzenie nad bramką, zresztą z trudnej pozycji próbował Beniamin Czajka. Skry oczywiście najważniejszą informacją byłaby ta o przerwaniu serii 8 kolejnych porażek, ale teraz Szczepan. Szczepan ma piłkę na prawej nodze, ale tam świetnie do końca w defensywie Kamil Lukoszek. Zablokowane to uderzenie. Ale dobra akcja Janoszki do Szczepana, ale no dawno, dawno to było, bo to były lata 2008-10, kiedy grał w Rakowie Foszmańczyk, to był oczywiście zupełnie inny Raków.
Żartuję i
Teraz uderzenie z dystansu obok bramki. Istotnych jak Krzyżak, jak Pyrdoł, jak Niedbała, no i przede wszystkim Mesjasz. To najświeższa z tych kontuzji, bo Mesjasz do tej pory z boiska nie schodził. No myślę sobie, że w zupełnie innych też nastrojach spędziliby tę przerwę zimową, przygotowywali się do rundy wiosennej, gdyby udało się tutaj z Ruchem wygrać. Wójtowicz, Foszmańczyk z rywalem na plecach, ładnie się teraz odwrócił, Witek do prawej strony. Kasolik dośrodkowuje, Foszmańczyk ma piłkę na nodze, zablokowany, jeszcze będzie szansa na strzał, nie. Nie był faulowany Janoszka.
Foszmańczyk. No ale widzimy, ile dało pojawienie się Tomasza Foszmańczyka. O, szczególnie wśród kibiców Ruchu Chorzów.
Jeszcze raz zwracam się z prośbą o zabranie do kibiców Ruchu
A teraz jest z takiej, wydawało się, straconej piłki przez
Radosław Gołębiowski.
Gołębiowski pojawił się na murawie i Sangowski, a teraz Szymański przejął piłkę w polu karnym. Szymański łapie piłkę Bielecki. Bardzo dobrze Szymański. Nie, to Sangowski tam pomógł we własnym polu karnym, przepraszam. Teraz jest szansa na kontratak. Chyba nie było spalonego. Zobaczmy, pędzi Sangowski, szansa! Oj! Ależ źle to zrobił. Chyba jest jeszcze ostatecznie odgwizdany spalony, ale tego Sangowski nie mógł wiedzieć oddając. Pokazał Kasolik, gdzie chce dostać piłkę. Dostał teraz dobrze do Janoszki. Ta piłka nieco uciekła, ale jest uderzenie sprzed szesnastki nad bramką. Wydawało się, że idealnie Janoszka przyjął sobie z takim obrotem. Proszę spojrzeć, ale nagle gdzieś na lewej nodze ta... Pomijając ten mecz Pucharu Polski z Górnikiem, to już bardzo dawno się to Ruchowi nie przydarzyło. Po raz ostatni. Zobaczmy, bo jest uderzenie! Broni fantastycznie Szymkowiak. A właśnie, jeszcze może nie pora przypominać, kiedy po raz ostatni Ruch nie strzelił bramki, bo tutaj robi wszystko, by strzelić. Że Ruch nie potrafi tu strzelić gola, ale ma teraz szansę, stały fragment gry. Jeszcze jest Swędrowski, piłka cały czas w polu karnym Skry. Swędrowski przed bramkę skacze Kasolik! Poprzeczka niebywałe, jak ta piłka teraz nie wpada do bramki. Jeszcze jedna próba, no teraz wreszcie Ruch miał znakomitą okazję. Maciej Sadlok trafia w poprzeczkę. Oj, nie wiem, czy tu nie będzie karnego, tak? Uderzony łokciem piłkarz Ruchu. Co za historia. Czy bramka będzie, to sprawdźmy. Szczepan! Lekko, ale bardzo precyzyjnie. I dzięki temu Ruch wyrównuje. O, mają dużo szczęścia niebiescy. Nie odważyłbym się powiedzieć, że zasłużyli na tego gola. Tak naprawdę ostatnie 3 minuty w ich wykonaniu.
Strasznie teraz trudne wykonaniu.
Chwilę przeżywa Skra. Kto by się spodziewał, mieli wszystko pod kontrolą w tym meczu. A teraz jest niebezpiecznie. Był tam Szur, gdzie piłka wybijana z pola karnego.
Wójtowicz w szesnastkę za nerwowo, za nerwowo Skra, spojrzał na zegarek arbiter, jeszcze chyba pozwoli na ten aut. I ostatni gwizdek sędziego, 1-1. Ruch, widzimy, rozczarowany, bo oni w ostatniej chwili uwierzyli, że można nawet wygrać, ale tak naprawdę powinni cieszyć się z tego remisu, bo do 90.
Właśnie przed chwilą sędzia pan Dominik Sulikowski zakończył mecz drużyna pierwsza liga Skra Częstochowa Ruch Chorzów. W dzisiejszym meczu remis 1-1.
minuty nic tutaj nie zapowiadało tego, że Ruch będzie w stanie strzelić bramkę, ale no, wydarzyło się dużo w tym doliczonym czasie gry.
Gola dla drużyny Skry Częstochowa strzelił Adam Olejnik, gola dla Ruchu Darek Szczepan.
Zresztą podobnie jak w pierwszej połowie. W doliczonym czasie gry gola zdobywa Olejnik.
Drodzy Państwo, jak wcześniej wspomniałem, mecz ten
No i w doliczonym czasie drugiej połowy mamy to zamieszanie w polu karnym.